Siemanko, z tej strony sam... A, nie, ja nie jestem samochód. <laughs> Z tej strony Micko. Tak więc to już jest czwarty odcinek z serii gry Taern. Tak, Taern. Uuu, ale brzydkie, ale fajne. <laughs> Dobra, zagrajmy sobie. Włączmy. Ładowanie. Wow, serio, na intensywność ataków wpływa moc i obrona. Ja tak, Boże. Nie wiedziałem. Ściszę to. Okej. Tak więc, no przejdźmy. Co my mieliśmy zrobić ostatnio? Aha, popytaj mieszkańców wioski o podpalenie Desmonda. Desmond poradził ci, by była wobec nich uprzejma. Nareszcie ktoś rozróżnia, no płeć, tak powiem szczerze. Dobra, chodźmy. Okej. Troszeczkę minęło, odkąd zagrałem ten odcinek. Bo minęło 4 dni od tak naprawdę od tego. Co mieliśmy? Aha, mieliśmy tą laskę i bura. No fajne. O, host, chustę do zmaskowania. O yeah. Dobra, idźmy. Mam popytać mieszkańców. To jest jakaś konkretna mapka. Tam mam iść, okej. Aha, chyba że do tej baby miałem iść. Przekonamy się za chwilę. Nie. Miałem tam iść. Okej. Zeka laguje, to mi troszkę wkurza już. Zawsze muszę mieć jakieś problemy. Aha. Chodzi na to, że to ktoś tutaj ma być. Tak? Ale wcześniej. Może on coś będzie wiedział. Dalej się podpalenia powtarzają. Tak, o, jest to on. Podpalenie, albo ja to wiem, ja to nic. A, czekaj, gdzie mój bimber? A, tu jesteś, kochany. Poczekajcie. Hej, słuchajcie, przepraszam was, naprawdę przepraszam za to, że no miałem jakiś błąd po prostu, musiałem na chwilę wyjść i zatrzymać nagrywanie, ale to chyba będzie, to raczej będzie połączone, nie będzie parta, nic takiego. Okej, dobra, byliśmy na tym, żeby z nim rozmawiać. Dalej się powtarzają. Tak. Aha, no to się nam dużo powiedział. Okej. No to idziemy do tego frajera. Miśka. A jak? Nic to przed takim ogniem nie uchowasz. Ni kur, ni baby, ni krowy. U sąsiada ślepy ty. Jaka? To z daleka widać, wejdź do środka i pogadaj. Pogadam. No tutaj nic nie mamy. A tutaj? Mhm.
A tutaj, o, tu jest coś. A tu, może tego frajera zapytamy. Tego co pamiętam, tutaj przynajmniej widzę. Mamy się tutaj zająć sprawą podpaleń jakichś. Tak, jeszcze tutaj. Teraz zbieramy informacje. Co, gdzie, jak, a później będziemy nawalać w ludzi, miśków. No to ja wiem, że jest to smolna chałupa. Ale to mi dużo nie mówi. Próbuję wejść do tego domku. Da się w ogóle jakoś tutaj? A tu jest coś. Co na odwrót? Jak on wyjdzie? Okej. Okay. Spoko. No tu nic nie ma. To się zbyt A, musimy a tam walczyć, zawalczymy sobie. Oh yeah. Ogień. Ogień. Ho. Boom headshot. Boom headshot. Wow. Ale zergał się. Dlaczego to jest czerwone? Takie pytanko. Ho. Jak tu znowu się zażygał? Ło, to powinna być jakaś kara od większej ilości. To 16 lat? Ups. <laughs> Dobra, spoko. Gierka od 16 lat. <laughs> Puf. No dobra, i teraz... O nie. No jak tak pójdzie, to ja to przegram. No to będzie taki fail na początku odcinka przegrać. Jest! Oh yeah. Próbka krwi, mamy dwie próbki. No co się dzieje? Ej no. Ludzie. Non stop jakieś błędy, jakieś różne rzeczy. Boże święte, ludzie, no. O, tu jest coś. O, tu jakiś gościu. No to mi powiedział. Jak ładnie idziemy. Jaka piękna animacja. No tu nic nie ma. Tak. Więc wróćmy stąd. A gdyby to był Morrowind albo Skyrim, to by tutaj w pół sekundy by tu nic nie było. Uuu. Patrzyłem, co tu jest. Dlaczego nie mogę dawać tej skrzynki? No zabij. No, poczekaj, nie, jeszcze nie możemy. Poczekajmy. Przed tym odcinkiem nagrałem taki odcinek jednorazowych różnych. Będę nagrał ogólnie odcinki jednorazowych takich gierek typu Shotgun Fidget, nie wiem, oczywiście, no nie wiem co. Coś jak mi wpadnie coś do oka, to tak. A jak mi nie wpadnie, no to ja nie wiem, kiedy to się będzie, co i będzie to się pojawiać. Za jakiś czas, ale za jaki nie wiem dokładnie. Idziemy ich.
No, dobra, ładnie. Dobra, to już mi się podoba. Kobiet się nie bije, nie wiecie. Kobiet się nie bije, kobiet się nie bije, kobiet się nie bije, nie bije, nie bije, nie bije. Boom! A, no ładnie. Sorry, wiem, wiem. Coś zdobyłem. No to mi dużo nie daje. Mam czwarty poziom. Wow. Rozumiem sobie umiejętność. Żeby rozdać w to. Koszt 3. Awansu, jedziemy. Będzie mocniejszy to. Jeśli w ogóle gobliny czy jakieś inne gówno. Ja, co? Nie! No tak, super. Nie chcę z nim walczyć. Przegram to. No nie mam full HP. O nie, to było chamskie już. Co dostanę? A, dajmy to. Właśnie doświadczenie ze względu na twoje uniki umiejętności śmierć traktuje cię ulgowo. Pierwsza pomoc 50 HP. A, chciałbyś. Proszę. Gdzie mnie odrodzi? Spoko. Tak czy siak. Wybieraliśmy po czym o tu mam statystyki, tutaj mi w moc i w to. Okej. Okay. Nie ekwipunek, Boże. Ma zadania. No już popytałem, no. No, Jesus. Dobra. Dobra, chodźmy już. Tak, jem płatki, wiem o tym. To jest niemiłe. Ja głodny jestem po prostu. Ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. Już nie będzie, nigdy w życiu, przynajmniej mam nadzieję taką, że się to nie zdarzy. Ale chciałem to nagrać szybko, więc no. Jest jakaś mapa czy coś? Ale to mi nic nie mówi, że to mam popytać mieszkańców, no. Nie wiem, co właściwie ja to popytałem wszystkich mieszkańców. Naprawdę już wszystkich, to chyba wszyscy byłem. Tego frajera. Nie, to jest z nim się walczy, aha. Wow, nie, nie, wracamy, wracamy, wracamy. Nie, nie, ja nie chcę. Tu jest jeszcze jakiś dziadek, czy ktoś, nie wiem. A nie baba. Palacza szukam. Ja tam nie wiem, bardziej we wiosce pytaj. Dzięki, no to już mi powiedziała. Coś czuję, że to ona. Aha, coś tutaj jest.
Nie wiem, wydawało mi się, że to coś będzie. No krowy nie zapytam. Tu jest jakaś menda mała, misiek jakiś. Agnieszka. Aha, jeszcze, dobra, no to już z nią rozmawiałem chyba. No to wszystkich już popytałem. O Boże, dlaczego mi się to znowu włącza? Jak już to wszystkich popytałem. Wszystkich. Nie, wróć, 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 wróć. A może tutaj będzie coś? Nie, to nie powinno. A tutaj? Aha. Wiosnę mam pytać, no ale to jest wioska, no i co? I nic. Nikogo tu nie ma. I to mnie wkurza. A to jakby, ty to... Łe! Proszę mi się, tutaj chyba już wszystkich pytałem. No to zajmę się jeszcze jego, choć wiem, że go pytałem. Dlatego? Aha. Dobra, ten mi to już w ogóle powiedział dużo. Chwilę przechodził. Dobra, słyszałeś, podpalacz tu grasuje coś i róż dymem puszcza. Zgadza się, zasadziliśmy się na niego parę razy, ale zawsze jakoś uchodził. Ale dziś ostatnio paliło. Za mną zaraz, ślepa jesteś. A jaka niemiła to jest. Jeszcze smutna chłopak, już to słyszałem. No to za tobą, tu powinno być coś, tak? Chyba już tu i byłem, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie, nie byłem. O lol. No. Z twojej strony, ale nie mam czym zapłacić. O matko, nie wierzę, no dobra. To co chcesz wiedzieć? Wszystko, co może mi pomóc do podpalacza. To mam coś dla ciebie. Chorobak. Daję ci kawałek urwanego materiału. Widziałem kształt jakiś pokraki, ni to goblin, ni to chłopaczysko. Zahaczył tam o krzaki, może ci się przyda. Padłeś na trop podpalacza, popytaj mieszkańców wioski o dodatkowe informacje. <clears throat> Bo to co kartkę sprawdzimy. No to mi dużo nie mówi. Ale dobra. No to popytam jeszcze raz jego, Boże święty.
To jest Roman? No, to jest Zdzisław. No Zdzisiek! Marcela. Aha, Roman. To on jest Roman? Jest. Goblina może? Może to porak psia jego mać. Prawie dosłownie była tutaj kiedyś taka jedna wariatka. Latała po polach i z goblinami. Tfu. Się ziła, no i masz ci goblin. Co nas takiego na świat przyszedł. Wygnać mi, ja jestem pokrakiem, a on się mści może. Nieważne. Po prostu wyjaśnione. Dowiedzieliście się, że pod płaczem jest półgoblin, syn wariatki i goblina. Wariatka jest w jaskiniach za wieżą strażniczą. Aha, dobra. Jedziemy do niej. Ale uleczymy się najpierw. Aha, ja się nie uleczam, dobra. Miło. Ale tutaj zrobimy cięcie. Pa. Za chwilę się widzimy, jak to się... Okej. Idziemy. Aha, tu jest coś. Wow. Wariatka. To jest wariatka? Wariatka, dobra. Tutaj łazi. Kto tu czego szuka, to ty, mój kochany chłopczyku, to ty, Michasiu. Stara matka prowadzi, przyszedłeś? Tak, to ja, Michaś, wyciąga sobie ze szmaty pokraka. Tędy? O Jezu. Poznałeś kołysankę, jaką wariatka śpiewa Pokrakowi. Może ten dźwięk uda ci się go schwytać. Roman wspomina, że pokrak obawa się w jaskiniach za ścieżką łukanych, ale trudno go złapać. Dobra, chodźmy tu. Tutaj gdzieś. No nie.
Mogę stąd wyjść, okej. Wykonałeś etap zadania. Wow, super. Nikogo nie ma. Ona to była, nie? Tak, była tu. A, tam mam iść, okej, dobra. Okej, już wszystko wiadomo. No i na drugi koniec miasta, łas. Jestem wtajemniczony do bractwa asasynów. Dobra. Let's do this. Może robić cięcie, może jak tam dojdę dopiero, nie? Pa. Okej. Doszedłem tutaj. Teraz pokażę wam, jak iść na drogę, chociaż macie mapę oczywiście. Ale spoko. Mam z tym walczyć czymś? No nie wiem, co to jest. Trochę wygląda trochę jak zombie zec. Okej. Idziemy tu. Wow. No ciekawe. No ja mam z nim walczyć? Dobra. Fight! Oh yeah! Proszę, na raz ci załatwię. Złodziejka, łoż to... Uroki na mnie rzuciło. Jaki cham? O, tutaj znowu chamskie. Dobra, okej, to zrobimy inaczej. Tu zrobimy tak jeden. A no nie podchodzi, dlatego zmniejszymy i tu sobie podwiększymy, ale to zmniejszymy do tego. I główny atak. Co? Główny mi atak nie Uff. Jest. Jeszcze raz. Nie. Kurde, nie, please. Weź, daj się jeszcze raz. A. Ja też mam. Też umiem się obronić, nie tak ty. A co na za kanka na czy co? No, ja nie wiem. Wow, to głupie. Naprawdę głupie jest, podwyższyłem atak. Dobra, wait. Trzeba sobie odpocząć. Ciecie. Okej, jesteśmy już. Zauważyłem właśnie, że ludzie tędy przychodzą i nie trzeba ich lać. Więc warto wiedzieć. To on? To chyba on. Nie, tutaj. To jest dziwne. O Jezusie.
Zbierzmy go do Bluma, nasz urzędnik rzeczywiście ma sporo wrogów na ratuszu, ruszajmy. Ha, wygrałem questa, oh yeah. Dobra, co teraz? Dorwałeś podpalacza, masz dowód jego winy. Oddaj go Blumowi i odbierz nagrodę. Tutaj jest Bloom, tak? Oh yeah. Co mi tu przeprowadziłeś? Chyba nie chcecie mi wmówić, chcemy, panie Bloom. To pański podpalacz. Kto byś spodziewał, taki potworek, dobra, świetna robota. Macie obiecane 40 sztuk złota. Dajcie mi tego stworka, teraz moja kariera jest bezpieczna. Jeśli będziecie w przyszłości potrzebować pomocy, wiecie, gdzie mnie szukać. Ja wezmę złoto, przekażę Desmondowi, hdmicko. Widzimy się w naszej chacie. No okej. No to fajnie, nie mogę z niej dialogu prowadzić, ale mam napisane, mogę. Dzięki twojej pracy posunąłem naprzód. Czym się teraz zajmiesz? Tym złodziejem, artefaktem, tym dla... Świetnie, porozmawiam z Kadri, powodzenia. Z Kadri. Więc teraz doimy złotko z Bilskiego. Genialnie. Widywałam go czasami w tawernie, chciałem mu kufel na łbie rozbić. Przeklęty głupiec, kradnie i jeszcze się tym chełpi. Są i tacy, umówiłem się z nim na biznes. Wspomniała, iż ma jakieś sukno do sprzedania. Myśleli, wyślemy do tawerny naszego człowieka, a my udamy się do Talhala. Na jego okręt sprawdzimy tego Bilskiego i zobaczymy, czy ten Talhal to rzeczywiście taka kanalia. Brzmi dobrze. Tak, ja pójdę do kapitana, wykorzystam mój urok osobisty, jaka skromna, i dowiem się, czy można mu ufać i czy opłaci nam się wydać Bilskiego. Ty wtedy przepatrzysz okręt. Widzimy się w portowym magazynie, będzie tam nasz człowiek, który zawiezie nas na okręt Talhala. Okej. No to jedziemy. A to od Desmonda nie mam jej. Już dobrą chwilę czekam na was, musimy się śpieszyć, tak, ale gdzie ona jest? Myślałem, że ty wiesz, posłuchaj, musimy ruszyć natychmiast, inaczej nie będziemy mogli wpłynąć niezauważeni. To jak, ruszamy bez niej? Nie, muszę się dowiedzieć coś. No tak, będziemy tak. Katy gdzieś zniknęła, nie chciałaś płynąć bez niej. Może Desmond coś wie. No, będą się tam zawalać, Jezu. Tak więc magicznym sposobem się tepniemy tam. Jesteśmy...
Jak to szlak trafi znowu? Co znowu? Znowu przepadła. Czasami jej się to zdarza. Po prostu znika, potem zjawia się jakby gdyby nic. Nie odpowiada na żadne pytanie, nic nikomu nie tłumaczy. To co mam zrobić? Płyń do Talhala, porozmawiam z Kady jak wróci. Dobra. Jezu, dobra, kolejne zdjęcie. Plum! Jesteśmy. Tak, udamy się bez niej chyba. No. A płyniemy natychmiast. Okej. Okej. Hej, coś za inna, ja do Talhala. Bilski mi przysłał. Mam ważne informacje dla kapitana w sprawie Bilskiego. A ta moczy mordy, ta? Dobra, właśnie, kapitan jest u siebie, dzięki. Spieda. A, nieważne. Przepraszam bardzo, naprawdę. O, tutaj mam wejść może. Tu mam jakieś itemki. O, tu mam wejść. Tu się nie da, nie? Tu nie, tam coś było. Wróć, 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 tu coś było. O co miało być? O co chodzi? Dobra. Pieprzcie. LOL. Co to jest? Gdzie to do cholery jest? A coś tutaj tak... Ktoś z klatki uciekł. Mordy zamknij, ja nie stąd. Co za słitaśne... Co za słitaśne powitanie. Morda moczy wodzie, ja nie stąd. U, co tu jest? Dobra, dobra. Jak ja mam wejść do tego kapitana może, powiedz mi tak. Bo nie wiem właśnie o co chodzi, że nie wiem. Ha, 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 noob. Tu nie. Dobra, jak tu mam wejść? No, dlatego akurat nie rozkminiam. No tutaj wchodzi na to. Tylko mogę tutaj wejść. No nie, tutaj też nie. A gdzie mam wejść? Dobra. Tak więc. No. Trzymajcie się, bo to już będzie koniec odcinka, więc tak więc. Komentuj. O, poczekajcie. O, że mi powiedział. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, fakujcie. Do zobaczenia. Cześć!